Cześć, witam wszystkich ponownie na moim kanale na YouTubie. Zapraszam Was bardzo serdecznie, gorąco zachęcam do oglądania moich wszystkich filmików na moim kanale na YouTubie. Zachęcam i zapraszam bardzo gorąco do zaglądnięcia na mój kanał na YouTube. Jeśli do tej pory mojego kanału nie widziałeś, nie oglądałeś, nie zaglądałeś do niego, zaglądnij tym razem, zobacz, obejrzyj moje wszystkie filmiki i najnowszą serię nowo powstających filmików pod tytułem Piękne Podkarpacie. Do czego namawiam, zachęcam gorąco. Filmiki powstają w bardzo ładnej, pięknej miejscowości podkarpackiej. Piękne góry, doliny, lasy, łąki. Coś pięknego, coś niesamowitego. Polecam bardzo serdecznie, gorąco zachęcam i namawiam jeszcze raz do oglądania wszystkich moich filmików, włącznie z nowo powstającą serią filmików pod tytułem Piękne Podkarpacie. W miarę, jak wspominałem nieraz już w poprzednich filmikach, w miarę możliwości wolnego czasu staram się zajmować i realizować nową serię odcinków filmików pod tytułem właśnie Piękne Podkarpacie. W miarę możliwości wolnego czasu, sił. I gdy człowiek nie jest tak bardzo zmęczony, staram się robić nowe zdjęcia, nakręcać nowe filmiki, potem to montować wszystko w jedną całość, by móc potem to przesłać na mój kanał na YouTubie, by móc Wam je przedstawić, zaprezentować i pokazać do oglądania. A więc jeszcze raz namawiam, zachęcam Was wszystkich bardzo serdecznie i gorąco polecam najnowszą serię filmików pod tytułem Piękne Podkarpacie, jak i wszystkie moje pozostałe filmiki na moim kanale. Oglądajcie. Je tak samo polecam bardzo gorąco i zachęcam do oglądania wszystkich moich filmików, włącznie z najnowszą serią filmików pod tytułem Piękne Podkarpacie, która jest w trakcie realizacji i w miarę możliwości wolnego czasu robię zdjęcia, nagram filmiki, montuję w jedną całość i przesyłam na mój kanał na YouTubie Wam do oglądania. Jak wspominałem w poprzednich filmikach, jak i wspominam w tym filmiku. I właśnie w miarę możliwości wolnego czasu, sił realizuję, zachęcam. Filmiki są bardzo fajne, bardzo piękna okolica, bo Podkarpacie naprawdę mnie urzekło mnie Podkarpacie i kocham się w tym Podkarpaciu. Są to naprawdę piękne góry, nie bardzo wysokie, nie mega jakieś wysokie, ale jest piękne krajobrazy, piękna okolica. I jeszcze przy sprzyjającej pogodzie, słonecznej, ciepłej, nawet jak nie ma zbytnio gorąca, najważniejsze, żeby nie padał deszcz, można pochodzić, pozwiedzać, powędrować. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się następnego razu, cześć.